Siema kula, tu Simon z tą piosenką fajną dla ciebie, nie sprzedam się nawet w niebie, bo kocham cię ponadto i nie pozwolę, by cię obraził jakiś człowiek z padaczką. Ej skurwysynie, czy właśnie obraziłeś mego zioma? Kula bez mikrofonu i tak cię pokona, bo on robi hardcore rap i jest przy finish lat i kuleczko nie zawracaj głowę hejtami. Zajmij się nowymi kawałkami, jesteś ponad nami, nad zwykłymi człowiekami. Przepraszamy, że się wpierdalamy z brudnymi butami, ale czcimy cię co noc, bo święta dla nas jest twoja moc. Kiedyś razem potoczymy puchar zwycięstwa, a omen to wielka porażka i sucha klęska i ty głupi baranie, pseudo kuleczki fanie, Jimmy ci pociśnie na sranie, niech jego wola nastanie. Panie Kuleczko, idziemy na chlanie, bo mamy o tobie dobre zdanie. Kula, mój mistrz boski, wodzu krynicy wioski. I wiem, że do R Z K nie dorastamy do pięt, ale staramy się, mimo że mamy lipa sprzęt. Razem z Kuleczką polecimy na jednym dywanie. Dobra, kończę, bo zbiera mi się na lanie. Piona kula.
Siema, siema, jestem fanem Kuli, uwielbiam go, on jest moim bogiem, tutaj Pepe. On wymiata, mówię wam. Jeśli chcesz umówić się z Kulą, to musisz oswoić się z jego kulturą. Prezydenci, ministrowie, posłowie. Zwracam się do was z moją gadką. A jak się nie zgodzicie, to skończy się to jatką. Kula powinien robić piosenki na hymn, bo jest bogiem rapu mym. Jeśli ci się on nie podoba, to przyzwyczaję się z życiem u brudnych nóg Kuli naszego Boga. Omen, ty jebana pizdo. Ustesionej kuli sneakersa żałujesz? Bo co, bo innego rapera tolerujesz, myślisz, że jesteś taki pro, ale nie wiesz, że kula stoczy się na samym dno. Jo.
Piosenki kuli powinny być odmawiane co noc, bo te jego pierdolone bity śnią mi się co noc, te jego kocie ruchy na dyskotekach, ilość dziewczyn w kartotekach. Kula mnie zaskakuje co rok, bo on jest pro. Kuleczko, chciałabym być twoją laską, zrobiłabym wszystko, byś wytarł się moją podpaską. Na każdy twój widok dostaję orgazm, jestem twoja, masz mnie tu, krzyczę, kiedy unosisz do góry głowę, płaczę jak odwracasz się plecami, a gdy rapujesz tracę mowę i proszę nie umawiaj się z innymi kobietami, proszę wykorzystaj mnie seksualnie, oralnie albo analnie, będzie fajnie, potocz mnie, chcę poczuć się jak w śnie, jesteś moim księciem na swym walecznym rumaku i wiesz co, kocham cię, ty mój buraku.